Hej, tu Wika.
I Zuza.
Witamy w kolejnym odcinku podcastu.
Comfy Book Club. Dzisiaj przychodzimy do Was z recenzją książki Spróbuj dziś nie umrzeć autorki Kalynn Bayron. Sorry, musiałam to przeczytać z Goodreadsa, bo właśnie nie jest to jakaś super znana autorka.
Ciężko zapamiętać.
Przynajmniej ja nie znam jakoś tak jej.
Wydaje mi się w ogóle, że ona nie ma za wiele książek napisanych.
<clears throat> Czy wydaje mi się, ma, ale w Polsce nie są wydane.
Tak?
No na pewno tam ten Kopciuszek coś tam, więc to widziałam, że te książki są.
Ale to jest u nas wydane.
No, ale jakby ma dużo jakby różnych książek.
Tak, tak. Faktycznie.
Widziałam też, że w każdej z tych książek jest bohaterka czarnoskóra, co jest w sumie super, że robi taką, tak właśnie jest tego spójna, że tak powiem, że robi takie bohaterki.
O, to ciekawe.
No i, ale wydaje mi się, że w Polsce nie ma za dużo ich wydanych. Chyba może jest właśnie te dwie.
No, o tym Kopciuszku to jest na pewno. To wiem, bo pamiętam, że 2 lata temu chyba było to reklamowane tak dosyć mocno na bookmediach.
No. No, więc tak. <laughs> Dlatego też musiałam przeczytać z Goodreadsa. No i tyle, no. Przedstawimy wam nasze przemyślenia na temat tej książki, bo myślę, że są całkiem ciekawe. <laughs>
No tak, to w ogóle była nieplanowana książka. W sensie to była książka z mojego TBR-u letniego.
Tak.
Nie było planowane, żeby zrobić recenzję tej książki tutaj u nas.
No tak, ja stwierdziłam, w sumie montując odcinek z TBR-em, stwierdziłam, że w sumie chętnie też to przeczytam, bo wydawała mi się bardzo ciekawa.
No tak.
No i tak, no i przeczytałam. I zacznę od tego, w sumie jak ta historia wygląda, no bo zaczyna się to całkiem ciekawie.
Tak, no, nakreślę.
Mamy tam obóz, to jest w ogóle śmieszne dla mnie trochę, że jest obóz, na który ludzie przyjeżdżają. To dziwne było dla mnie tylko to, że przyjeżdżają tam tylko na jakby popołudnie i wracają w nocy. I w życiu nie byłabym w stanie wrócić z czegoś takiego w nocy, chociaż z drugiej strony spać tam też bym nie była w stanie.
Tak. Tak, no ja bym wolała chyba wrócić do domu jednak po tym.
Dziwne to jest, no bo to jest obóz, na który ludzie przyjeżdżają i pracują tam, pracująca tam obsługa ich tak straszy, w sensie robi im taki jakby experience horroru prosto.
Tak, odgrywają w sumie, bo w miejscu tego obozu, który nie jest obozem, po prostu to są pozostałości planu filmowego, gdzie kręcili jakiś slasher tam klasy B.
Tak. Mhm.
I po prostu na fali tego odgrywają co noc tam taki... Tak, no taki na podstawie jakiegoś scenariusza po prostu różne takie wieczory, no nie wiem.
Retrospekcję można by powiedzieć. Mhm.
No tak, retrospekcję tego.
No, taki, no retrospekcję taki, tak.
Ale to właśnie to jest podobne do tego horroru, który kręcili, ale różni się tam paroma rzeczami.
Tak. No i co? Mamy bohaterkę główną, która nazywa się Charity.
I ona jest aktualnie taką jakby kierowniczką trochę tego obozu, że ona kieruje, znaczy wyznacza, kto jaką postać gra, kto się czym zajmuje, bo oni tam wszystko muszą, wiecie, ogarniać, te wszystkie efekty specjalne i w ogóle, bo jest to tak bardzo idealnie odtworzone, że ludzie faktycznie no mega się boją.
Tak. Tak. Tak, tak. No.
No i w sumie w jednej z pierwszych scen mamy taką całkiem zabawną sytuację właśnie, że para chyba tam była ze sobą i chyba się rozstają potem, bo ten koleś był w stanie tą laskę zostawić jakby na pastwę losu i uciekać sam.
Tak. W ogóle początek tej książki, jak zaczęłam to czytać, to miałam takie, że czy my zaczynamy tą książkę od końca w ogóle?
Więc no.
Czy to już jest jakaś taka główna scena, gdzie...
No i ja myślałam, że to może być tak, jak często jest u na przykład Fridy McFadden, że jest jakaś scena, która już jest później i cofamy się właśnie.
No właśnie. I cofamy się. Mm.
Więc myślałam, że może być tak, ale potem faktycznie to było takie jakby trochę jak na planie filmowym, takie stop, cięcie właśnie i potem było pokazane, że to faktycznie jest ta scena odgrywana.
Tak, cięcie. <laughs>
No i to było w sumie ciekawe, fajnie się to zaczynało. No i co, potem poznajemy tam innych bohaterów. Przyznam szczerze, okej, czytałam to niedawno, ale imiona to jest bardzo ciężka rzecz. <laughs> I pamiętam właśnie kilka tych imion, <laughs> więc nie wymienię wam tu wszystkich. Na pewno wiem, że później zniknął Felix, jak ona się nazywała? Felix i jeszcze dwie dziewczyny chyba. I oni, jakby ta Charity, no i ich szef, który jest właścicielem tego obozu, założyli, że oni po prostu zrezygnowali z pracy, co dla mnie już było takie pierwsze, no na bank ktoś rezygnuje z pracy i znika tak o, nic nie mówiąc, no na pewno. Po czym właśnie Charity, jako że szykuje im się ostatnia finałowa ta, nie wiem, jak to nazwać, rozgrywka, nie wiem, jak to nazwać,
Tak, tak. No tak, tak.
no potrzebuje ludzi do pracy, więc dzwoni też po swoją dziewczynę i swoją przyjaciółkę. To była Bezzy i Paige.
Bezzy?
Paige chyba.
No może być.
Chyba Paige. No i one przyjeżdżają, no i co?
Tak, Paige jest w ogóle miłośniczką horrorów, więc ona dokładnie wie, co się w jakich horrorach dzieje, jak to działa wszystko.
Tak. Tak, bardzo się zdenerwowała na dwóch bohaterów. To był Trish i Javier chyba.
Tak.
Za to, że uprawiali seks, bo ona stwierdziła, że za każdym razem jak jakaś para uprawia seks, to przyciąga tym <laughs> mordercę.
Uprawiali seks. To tak, <laughs> mordercę.
To było całkiem zabawne, bo faktycznie te horrory trochę są... W sensie te horrory są faktycznie często budowane w podobny sposób, w szczególności te slashery właśnie takie amerykańskie.
Tak, tak.
Więc to było akurat całkiem zabawne, że tutaj mieliśmy taką trochę satyrę na ten temat, można by wręcz powiedzieć.
No ale przechodzimy dalej. I ja już tutaj zacznę, w sensie jeżeli chcecie czytać tą książkę, to może w kolejnych częściach będą spoilery na pewno, jak będziemy mówić, bo ja myślę, że najwięcej mamy do omówienia na temat ten, który już tutaj od razu do tego przejdę, czyli budowane jest napięcie pod taki mocny slasher.
Mhm.
Ja na przykład sobie myślałam, że to może być ten właściciel obozu, może ich tam mordować czy coś takiego. Pomyślałam właśnie, że ci, co zniknęli, to faktycznie zniknęli i że są zamordowani w tym domku swoim, bo się okazało, że oni do tego domku w ogóle nie zaglądali, w którym tam ci mieszkali i oni tam potem nagle zaglądają, zostały tam ich rzeczy, zostało tam jedzenie, telefon.
Ojczym. Telefon w ogóle, jak ten telefon został, to już miałam takie, no halo, nikt nie zostawia telefonu, to są nastolatkowie, którzy mają po 16-17 lat.
No. I ja sobie wtedy pomyślałam, że spoko, śmiesznie, znaczy śmiesznie, strasznie by było, gdyby się okazało, że oni tam gdzieś są w tym domku, po prostu pomordowani i leżą te zwłoki zdechłe.
Nie. Ja wiedziałam, że to, bo to jest w ogóle obóz nad takim jeziorem.
No.
Ja wiedziałam, że oni jak są zamordowani, to są pewnie w tym jeziorze.
No to też było całkiem prawdopodobne, no.
Ale no nie wiem. W sumie nie wiadomo, co się z nimi stało, bo tylko wiemy, co się z Felixem stało. Bo Felix był nagrany. A reszta nie wiadomo, co się z nimi stało z tamtą dwójką.
No oni tam mówili, no, że to...
No tak, tak, ale...
No ale tak. No nie, no tego jednego jeszcze było widać. Nie, Javier był... Nie, Javier tam leżał pod tym, ale dobra. Nie, jeszcze jeden był, co one go widziały tam potem.
Tak, Javier został w tym. To nie był Felix?
Felix był nagrany, a potem tam jeszcze ktoś był na tym.
A, okej. A, faktycznie.
Tak, tak mi się wydaje. Jezus, zaraz ci powiem, bo ja gdzieś mam zdjęcie tego fragmentu.
Dobrze. Zapisany imion, okej.
Porter. To był Porter.
Porter, okej.
No, <laughs> dobra, to taki mały off-top, już przeszliśmy dalej, ale tak. Ja myślałam, że właśnie, że te postacie tam będą po prostu leżały w tym domku, no ale nie było ich, ale no faktycznie zostawili te swoje rzeczy. No i ja byłam przekonana, że albo to był ten właściciel, po prostu to jest, że to jest taki typowy slasher, w którym jedna osoba ich morduje i myślałam, że to będzie ten właściciel obozu, albo ten ojczym tej Charity, dlatego że ona cały czas się o nim wypowiadała, że on był taki, że tam przez nią ten kontakt z matką jest taki, przez niego ten kontakt z matką jest taki okropny i w ogóle i jakby gdzieś tam ciągle mi świeciła czerwona lampka nad tą postacią.
Tak, tak.
No i nagle dostajemy jakieś takie...
I ja jeszcze w ogóle przerwę ci, jakby to poszło w tę stronę, to by było super. Jakby to był jeden seryjny morderca, który po prostu chodzi po tym obozie i eliminuje każdego po kolei.
Tak.
To było świetne.
Tak, tak. To by było, no myślę, że to był właśnie taki trochę przewidywalny, ale taki właśnie typowy slasher.
Tak.
Trochę by to było pewnie takie...
Bo z tym budowaniem napięcia, które było na początku, to by się świetnie sprawdziło.
Tak. Tak. I ja na przykład powiem ci szczerze, że ja się nie bałam zbytnio na tej książce.
No nie.
A jak przeszło już do tego tej rzeczy, o której teraz będziemy mówić, to już się śmiałam w sumie.
Mhm. No, to było już takie dziwne.
No, bo potem się dowiadujemy, że w tym lesie jest jakaś... A jeszcze była ta sytuacja z tą starszą panią, która tam wbiegła z tą strzelbą.
O, a to było creepy.
No to było creepy.
To było creepy.
No i właśnie przy którejś tam retrospekcji mieli taką sytuację, że tam wbiegła starsza jakaś babka i chciała ich wszystkich powystrzelać. To było dziwne mega. I też mi coś z nią nie pasowało i się zastanawiałam, czy ona jest po prostu jakąś creepy staruszką. Z tym całym szeryfem też to było dla mnie takie, że myślałam w pewnym momencie, że to może być on w ogóle tym mordercą.
Właśnie,
Nie wiem, czy to było tak budowane, żeby faktycznie o tym myśleć, ale on potem w ogóle już nie był poruszany.
jestem właśnie ciekawa, czy ten szeryf miał z tym coś wspólnego też.
No właśnie myślę, że byłoby to podane.
Bo to było też dziwne.
Myślę, że byłoby to powiedziane w tym, no bo nie wiem.
No nie wiem. No mniejsza to.
W każdym razie okazuje się, że tam w tym lesie jakaś sekta ma swoją siedzibę.
Siedzibę.
<laughs> I dla mnie to było tak zabawne, bo to wszystko było opisywane, że oni tam mają jakieś tam, że czczą sowę czy coś takiego i ta sowa tam w ogóle, że jest tam taka wielka sowa i jakby do tego doprowadzały, one tam szły za takimi sowami tak.
Ten główny... Tak. Sowami, które były w drzewach wyryte.
I potem właśnie było takie wielkie, że jest taka sowa i że tam jest jakaś scena i w ogóle i mi się to tak mega skojarzyło z filmikami <laughs> o Illuminati, <laughs> które oglądałam, jak byłam nastolatką, bo po prostu to było, no to było tak kropla w krople. I ja się śmiałam, że zaraz tam na pewno, ja się śmiałam, że tam zaraz gdzieś wyskoczy George Bush i tam będzie też wśród tych wszystkich, bo jeszcze tam było tak powtarzane, że to elity, że tam prezydenci, aktorzy, gwiazdy i to wszystko było tak podkreślane i ja mówię, Jezu, to jest tak po prostu zrobione na podstawie
No to pewnie było tym inspirowane. Tak, tak. Tych filmików.
tej, nie wiem, czy to nazwać creepypastą w sumie, takim teorią spiskową na temat tego Illuminati i to było dla mnie tak bardzo podobne, że ja się śmiałam na tym i nie umiałam do tego podejść poważnie.
No to trochę to były creepypasty. Spiskową, no.
Nie przerażało mnie to absolutnie w ogóle, mimo tego, że to było creepy, ale nie przerażało mnie to przez to, że to było tak bardzo jakby kropla w kropla.
Tak, ja uważam w ogóle też, że ten wątek z tą sektą był bardzo dziwnie poprowadzony, bo on był tak... To wprowadzenie do tego było bardzo długie, no bo jakby to budowanie napięcia tam było takie bardzo długie, a sam ten konflikt z tą sektą bardzo szybko się rozwiązał i to tak rozwiązał się, że w ogóle niepotrzebne to było.
Tak. Uważam, że to był bardzo niepotrzebny wątek.
Ogólnie to dowiadujemy się o tej sekcie od tej właśnie starszej pani, do której oni idą.
Tak. Tak.
Ona tam w ogóle na nich potem poluje.
Oni do nich idą, bo
Aha, bo przyszła tam ta Trish chyba.
tak, oni się tam w trójkę wybrali z tym chłopakiem, który tam, nie pamiętam, jak on się nazywa już teraz, ale on był też super.
Tak. Porter.
Porter, on to był Porter?
Chyba tak, no.
Porter, Trish i Paige się tam wybierają, żeby się dowiedzieć czegoś.
Porter to był ten, który znał dobrze las, więc tak. Tak. No.
Tak, i mają wrócić przed zachodem słońca.
Tak.
Tak, żeby po zmroku nie chodzić, no bo horror, więc <laughs> nie wolno.
No, <laughs> dokładnie. Dokładnie.
Tak, no ale właśnie po jakimś czasie, jak nie wracają tam do 18, tak jak się umawiali, to dzwonią do Trish.
Mhm.
No i Trish przerażona po prostu odbiera i zaczyna tam do nich coś krzyczeć.
Tak, tak. Że uciekajcie, coś tam ratunku i w ogóle, więc no już to było...
No i dokładnie. No i oni chcą jej pomóc, więc idą ją szukać.
No.
No a skoro mieli być u tej starszej pani, no to idą tam.
Dokładnie. No i co, oni potem uciekają. Potem ta Trish im to wszystko opowiada. Aha, i tam potem został ten Cale, on się nazywał chyba?
Tak, Javier?
Kane czy Gale?
W sensie w tym domku została Trish z Javierem.
Nie, Javier poszedł do tego, zadzwonić na policję.
Tak. I na pogotowie.
Ale została Trish i ten Cale, czy jakoś tak on się nazywał, nie pamiętam teraz.
Tak. A Charity i Bezzy poszły do tej... Nie, poszły szukać tych...
Siedziby.
Do tej siedziby, tak. Poszły szukać tych sów, <laughs> o których opowiadała
No. Tak, i chciały znaleźć Paige i Portera, których im jakby brakowało, no bo Trish wróciła, a tej dwójki im brakowało, więc poszły ich szukać.
Portera. No, wróciła w ogóle Trish poturbowana z wnętrznościami na wierzchu.
Tak. I mówiła cały czas o jakiejś sowie, że jej to jakaś sowa zrobiła.
Co, tak.
Więc no ona już tam wtedy miała takie, że o Boże, ta staruszka może mieć rację, ble, ble, ble. No i faktycznie potem nam poszły i były w tej siedzibie. I to w ogóle, jakby to były dwie osobne książki, to w ogóle by było lepsze, bo całe tam w tej siedzibie i w ogóle to było ciekawe całkiem, że to było takie właśnie, że tam jakieś stare zdjęcia odkryły tych, śmieszyło mnie to
Kapłan, niewielki puchacz.
wielki puchacz, <laughs> tak. Tak, że jakby ich takim kierownikiem tej sekty zawsze jest wielki puchacz.
<laughs> Kierownik sekty, wielki puchacz.
Wielki puchacz. No, to mnie rozbawiło bardzo ta nazwa.
No.
No i właśnie byli tam, były jakby zdjęcia ich wszystkich z tych kilku lat poprzednich, kilkudziesięciu w sumie, no bo to tam jest, że to już ma długą tradycję i w ogóle. No i jakby w tej sekcie chodzi o to, że musisz nakarmić tą ziemię,
To jezioro też.
to jezioro krwią.
Krwią.
I
Pełnia twoje życzenie.
tak. I trzeba jakieś tam zaklęcie wypowiedzieć.
Tak, tak.
No i co? No.
Bo ja mam w ogóle... Tam są dwie takie rzeczy, które jakby były osobno poprowadzone, to byłyby super, bo tak, tutaj mamy tą sektę, ale z drugiej strony dowiadujemy się od babci Javiera, do której dzwonią, że tam w latach 70. już zginęło, był obóz, faktycznie był obóz i zginęło, nie wiem, ósemka tych nastolatków, czy ileś tam,
Sześć chyba, no.
sześciu nastolatków. I babcia Javiera każe mu stamtąd w ogóle uciekać i mówi, że po niego przyjedzie i w ogóle.
Chociaż nie ma prawa jazdy.
Chociaż nie ma prawa jazdy, więc... I tak, i oni idą do takiego składziku, który jest zamknięty, bo niby jest tam jakiś drogocenny sprzęt i ten szef nie pozwala im tam wchodzić.
Tak.
No okazuje się, że tam są dokumenty i że faktycznie był tam jakiś obóz wcześniej.
Mhm.
Więc mamy właśnie poprowadzoną tą, że już tam wcześniej coś się wydarzyło i to by było na przykład super, jakby w tą stronę poszli. I faktycznie mogłoby tak być, że jakieś składanie ofiar i w ogóle rytualne. No i mamy tą sektę, która się tak szybko rozwiązuje w ogóle ta sprawa.
No właśnie sprawa tej sekty była kompletnie niepotrzebnie tam wrzucona.
I no.
Totalnie. Bo tak jak mówisz, że
Albo nie w ten sposób, jak była.
no. W sensie mogło być na przykład, ja bym to bardziej zrobiła tak, że nie wiem, że były plotki na ten temat i że ta osoba, która pomordowała tam wtedy w tych latach 70.
No.
chciała to sprawdzić, bo się naczytała takiej creepypasty i właśnie coś w tym stylu, nie?
Czy to prawda? Dokładnie.
Żeby tak to pociągnąć. A tu mamy całą serio <laughs> sektę zbudowaną członków.
Dorosłych facetów po prostu po 50.
<laughs> Tak. Biegających w maskach sów, czczących sowę. Ja wiem, że pewnie takie rzeczy mogą serio istnieć, no ale tak jak mamy dowody <laughs> na Illuminati na YouTubie, <laughs> ale no jest co najmniej zabawne.
No, na bank.
Po prostu.
No tak, to było dziwne. I właśnie, bo to się jeszcze w taki dziwny sposób rozwiązuje.
Tak, bo one potem wchodzą do jakiejś piwnicy, widzą, jak odprawiają jakiś rytuał na tym, nie na Feliksie, tylko na Porterze.
Tak szybko. Na Porterze.
A właśnie jeszcze znalazły też aparat Paige, bo ona była tą w gazetce szkolnej pracowała.
Tak, tak.
I znalazły jej aparat i tam znalazły znowu Felixa zdjęcia, jak jakiś rytuał robią.
Tak, na takiej scenie, bo tam, którą znalazły, faktycznie i ona była tam myta.
Tak. No. Tak. Więc no, dowiadujemy się tutaj, że jest jakiś rytuał odprawiany i w ogóle. No i oni je zauważają, więc zaczyna się gonitwa. Uciekają, udaje im się uciec do tego obozu. No i zaczyna się takie jakby polowanie na nie, tak? Więc gdzieś tam jest dużo tuneli ogólnie w tym obozie, bo to im jakby miało pomóc
No tak. Mordercy temu, który odgrywał właśnie.
no, tak, w sensie w odgrywaniu po prostu tych ról, które tam mieli w tym obozie i to im, no pomagało im po prostu w przemieszczaniu się pomiędzy tymi wszystkimi scenami.
Tak.
Więc dużo jest tam jakichś tuneli, są tam jakieś różne właśnie i tak jakby tych członków tej sekty tam, nie wiem, było 5, 4 i oni wszyscy tak i już nie ma, nie?
Czterech. Czterech, no. Po jeden, tak.
I nagle jest takie, no okej. No i jeden ich tam w końcu dogania, ten jeden typo.
No, ale zostaje zastrzelone.
A właśnie może nie będziemy mówić całkiem spoileru, żeby jak ktoś będzie czytać, to tak, żeby po prostu nie mówić, co się tam okazuje, ale przejdziemy i powiemy o tym plot twistie tak ogólnie nasze odczucie.
No możemy tak zrobić, no. No.
Bo ja ogólnie uważam, że ten plot twist na końcu był super zrobiony.
Mhm.
Faktycznie, dobra, można było się domyślić, kto to, ale i tak jakby całościowo było to super poprowadzone.
No. Tak, ale właśnie wolałabym, żeby to było bez tej kwestii tej całej sekty, bo miałoby to dużo więcej sensu.
Tak, ja też. Ja też, ale i uważam, że to zakończenie, w ogóle zakończenie książki było takie, no niesztampowe, bo rzadko się zdarza, żeby tak się skończyło, bo myślałam, że to się skończy właśnie, że faktycznie będzie tam jedna ocalała, jak to zazwyczaj w tych horrorach jest, ostatnia ocalała i ona przeżyła i jakby wokół niej się to wszystko kręci, no ale tutaj jeszcze na koniec mamy jeszcze dowalony taki smaczek, który uważam, że wyróżnia tę książkę spośród innych takich slasherów, horrorów.
Tak, tak. Mhm. No. No to prawda, to prawda.
Więc, ale tak, no nie będziemy też właśnie mówić, no bo jak ktoś by czytał, to fajnie, żeby miał to zaskoczenie takie.
W końcu wam to damy.
No.
Bo przy innych recenzjach tak nie robiliśmy.
<laughs> Tak. No ale tutaj uważam, że warto, bo to faktycznie jest coś takiego innego trochę. Ogólnie polecasz książkę?
Nie wiem właśnie. W sensie ja jej dałam 3,5 tak naprawdę, bo uważam, że właśnie te niektóre rzeczy były takie niepotrzebne. W sensie jako takie przeczytanie takiej książki,
To jest ogólnie dosyć, bardzo się szybko się to czyta, to ma krótkie rozdziały.
no to tak.
Tak.
To tak.
Ja uważam, że warto przeczytać mimo wszystko. Jak ktoś na przykład chciałby przeczytać jakiś taki coś z klimatem właśnie takiego amerykańskiego typowego horroru dla nastolatków, że w sensie, no nie może nie dla nastolatków, ale że jest obóz i po prostu giną ludzie i taki lightowy slasher jednak, no bo tam nie ma, żeby latały te flaki na prawo i lewo.
No nie, nie ma.
Są jakieś takie opisy, ale nie jest tego aż tak dużo. Więc uważam, że jak ktoś by chciał coś takiego na początek, to warto. Ja się tak całkiem spoko na tym bawiłam.
No właśnie ja uważam, że to nie jest na przykład, jeżeli chcecie horror, który ma was wystraszyć, to nie jest to.
No to nie wystraszy was. No nie, nie.
No.
Najlepsze w tej książce było właśnie to trzymanie napięcia do połowy tej książki.
Mhm.
Dopóki się sekta nie pojawiła, to najfajniej ta książka trzymała napięcie. No bo później to już bardzo szybko poleciało.
Tak, tak.
Ta sprawa z sektą się szybko rozwiązała, no i to zakończenie jest też króciutkie. Więc tak, przez pierwszą połowę będziecie się naprawdę dobrze bawić, no a później to zależy, jak nie będzie wam przeszkadzać ten moment z sektą i nie znacie na przykład filmików o iluminatach, to spoko.
No, dokładnie. <laughs>
<laughs> To może być coś dla was wtedy.
No.
Ale tak, no ja dam 4 gwiazdki.
Bo no właśnie ta sprawa z sektą była taka dla mnie dziwna i trochę niepotrzebna. Ale zakończenie było naprawdę spoko i byłam zaskoczona i miałam takie, że o, ciekawe.
Zgadzam się.
Więc... Ale no w ogóle mam też takie trochę, że autorka chciała tak, no nie wiem, chciała slasher połączyć z czymś takim lekko nadprzyrodzonym i uważam, że to bez sensu, niepotrzebne to było.
No tak.
Bo albo pisze się horror o jakichś takich nadprzyrodzonych rzeczach, albo się pisze slasher. I dla mnie w slasherze powinno się mordować, bo się jest psychopatą <laughs> i się lubi mordować, a nie żeby oni tam zawsze chcieli coś, wiesz, mieć takiego, że nie wiem, nieśmiertelność albo siłę, albo pieniądze.
No tak. No to było dziwne.
Więc dalej nie wiem, na czym to w ogóle polegało, bo to też nie było wyjaśnione, na czym to polega, że te jezioro życzenia spełnia.
No i nie było też pokazane to, że faktycznie spełnia te życzenia.
No dokładnie. No nie.
No nie.
No nie, bo to w ogóle, tak, teraz, bo po tym plot twiście, ale to też jest bez sensu.
Znaczy, no właśnie, w sumie na końcu było, no. No jest to bez sensu.
Bo bez tego całego to i tak by to życzenie było spełnione.
Czemu?
No bo, no nie będę teraz mówić, ale to wytniesz ten.
No.
Ale tak, no uważam, że na lato to była całkiem ciekawa książka. Bo był właśnie taki vibe letniego obozu, w którym coś było nie tak. <laughs>
No, ale lepsze by to było jako totalny slasher. Zostawmy takie sektowe rzeczy Cynthia Murphy. <laughs>
Tak, no albo jakąś książką w ogóle Dark Academia.
No.
Bo tam się to chyba najlepiej sprawdza i tam to ma sens większy.
Tak, no. No, ja lubię klimat tych jakichś tajnych stowarzyszeń czy sekt, jeżeli to jest właśnie na studiach na przykład, czy coś takiego i to jest takie właśnie uczelniane i to jest takie tajemnicze i przerażające.
Wiesz, jaką książkę musimy przeczytać? Ja ci zaraz powiem, bo to jest <clears throat> właśnie o sekcie książka.
One eternity later.
Coś tam Dziewiąty dom.
A, to mówiłeś mi o tym kiedyś.
No tak, właśnie miałam ją kiedyś nawet w Tibiarze jakimś, ale jej nie przeczytałam, ale tam też jest sekta.
No.
To też jest jakaś właśnie uczelnia i jakaś taka właśnie znana sekta.
Okej.
I druga część jest kontynuacją w ogóle tego, bo tam nie wiem, czy ktoś umiera i w ogóle i chcą go odzyskać.
To ciekawe.
Właśnie, więc to też może być spoko książka.
No.
Bo tej autorki właśnie, która napisała to, teraz inna książka wyszła i też ją mam zapisaną, bo też jest ciekawy opis ma.
To spoczko.
Więc tak. No, ale właśnie sekty się najlepiej sprawdzają w takim klimacie Dark Academia.
Tak. Tak uważam.
Więc, a nie w horrorach. W horrorach to takie... <laughs> W ogóle...
Znaczy, też są spoko horrory z tym związane, ale to było...
Ale to tylko z tym związane.
No to było takie właśnie, że albo jedno, albo drugie w tej książce, a tutaj było to połączone i to było trochę bez sensu, bo nie miało to jakby rozwinięcia w ogóle i nie miało to po prostu takiego w całości sensu po prostu i tyle. No.
Tak. No ale ja i tak uważam, że może warto przeczytać, jak ktoś chciałby i lubi takie książki, że lekki horror taki, który nie za bardzo straszy, ale w sumie no to zależy, bo jak ktoś ma <laughs> bardzo taki, wiesz, mały próg
No tak, tak. No.
tego, to może się bać na tym.
No.
Trochę, bo ten początek spoko trzyma napięcie.
No ale ja właśnie nie miałam czegoś takiego, w sensie, że na przykład bardziej się stresuję, że tak powiem, jak czytam książki Fridy na przykład, że one są takie, że to napięcie jest w inny sposób budowane,
No tak, tak. No w ogóle na książkach free.
że nie spodziewasz się tego, co się wydarzy, że jakby masz takie cały czas budowane to, że coś jest nie tak, że czujesz taką niepewność, jak to czytasz, tak jak mówiłaś przy pomocy domowej, że czułaś się niekomfortowo czytając to.
No tak, niekomfortowo się czułam czytając to, to faktycznie to było dziwne uczucie podczas czytania książki.
No. No. A tutaj nie, ja nie czułam czegoś takiego. Ja miałam takie bardziej, że no okej, jest tutaj jakieś takie budowane to, ale to nie jest na tyle straszne. Może też przez to, że to faktycznie było tak trochę zbudowane na tym, że ten obóz jest taki udawany, że to są aktorzy i to wszystko.
Tak, że oni tam grają, tak.
I ja na przykład nie odczuwałam tego tak, bo miałam cały czas taką świadomość, że to jest grane jakby przez nich. I nawet jak ta babka z tą strzelbą wyskoczyła, to się zastanawiałam, czy to jest jakiś dodatkowy element tego, czy co tam się dzieje, że to było takie, że w sumie nie wiedziałam, co się dzieje i jakoś mnie to nie przestraszyło. Potem dopiero miałam takie, że o, jakaś crazy baba <laughs> i tyle.
No, ale później jak już właśnie było, że oni zaczęli uciekać, to miałam takie, że Jezu, jaka creepy osoba.
No, no.
A jeszcze bardziej creepy było to, że nic jej nie zrobili. I miałam takie, że... W sensie czułam to oburzenie tych osób, tam Charity, ten, że co tam się w ogóle dzieje.
No. Tak, tak. No. No.
No, także przechodząc do końca, nam się było okej. To nie było jakieś najgorsze nasze czytanie w życiu.
No, to prawda.
Nie był to też najlepszy horror w życiu, ale no to jest książka dla takich odbiorców, nie wiem, 16 lat.
Bywały gorsze książki. No.
I myślę, że takie osoby by się super na tym bawiły.
No, też mi się tak wydaje. No.
Więc ja polecam ogólnie. Czytajcie. To nie jest też, nie wiem, nie uważam, że będziecie mogli zaliczyć tego do straconego czasu, jak ją przeczytacie.
No tak, no tym bardziej, że to jest krótka książka.
Bo tak, bardzo szybko się to czyta, więc...
250 stron jakoś ma, bo patrzyłam. No.
Co? Jeszcze coś chcesz dodać?
Nie. To wszystko.
Dobrze, także standardowo pod odcinkiem będą podlinkowane nasze social media, Instagram, TikTok, nasze Goodreadsy. Zapraszamy tam.
Tak.
Zostawiajcie komentarze, lajki i widzimy się w następnych odcinkach.
Dokładnie.
Pa!
Pa!